Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku jesteśmy odcinkiem z kamerą, a w dzisiejszym odcinku mamy małe takie wyzwanie, bo zobaczymy, ile elytr możemy zdobyć w ciągu godziny. Jak wczytałem stoper i lecimy z tym czasem i my lecimy do gry. Dobra, widzę, jesteśmy już na swoim miejscu, tutaj stoper leci. Gdzie jestem? Dobra, widzę, i teraz gdzie możemy polecieć? A tam, dobra, tam polecimy. Elytra jeszcze, elytra, no właśnie. Dobra, lecimy, widzę, po prostu przez siebie. Bo zależy, ile teraz znajdziemy, widzowie. Gdzie nam się uda elytr znaleźć, widzowie, pyk, pyk. Te owoce na nie zbieram, widzę, bo to się na nie opłaca. Z elytrą to widzę, można podróżować po End City, widzowie. Tak jest o wiele, bo ma na dwie elitry, nie chwaliłem się na dwie elitry. Dobrze, widzicie coś na horyzoncie, chyba nic nie ma, dobra, unik. No tam widzę, teraz tam byśmy, to lecimy gdzieś tam. Dobra, widzowie, lecimy. <laughs> Widzowie, naprawdę, ja tego nie lubię. Co jest? Pierwsza minuta. Nie, chyba co? Nie, to chyba to, ale ja by to nie było to, widzowie. To nie jest to, widzowie, jeszcze. Bo to robię taktycznie. Czyli tak. Dobra, zbieramy wszystko. Widzowie, widzę, poczekajcie. Nie wiem, czy to widzicie, ale dosłownie jest jedna minuta. Dobra, widzę, lecimy z tym. Dobra, siekiera, siekiera mocy. Pyk, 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 pyk. Siekiera, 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 siekiera. I mamy, widzowie, elytrę. Dobra, złotko, kilofik. Co jest? Fajne rzeczy. Diamenty. Widzowie, tak, to mamy już jedną elytrę. I chyba lecimy już teraz dalej. Ale co jest? Minuta odcinka. Dosłownie, widzowie, minuta. Pierwsza minuta odcinka, a to już jest. Widzowie, dopiero zapauzowałem. Dwa tutaj, dopiero druga minuta się dopiero latam. Dwie fortece obok siebie. Nie najlepiej, widzowie. Co tu się dzieje? Trzecia forteca. Trzecia forteca, widzowie, co tu się odbywa właśnie w takich rzeczach, co tu się właśnie dzieje, widzowie, ja nie wiem. Spójrzcie, trzecia minuta. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale trzecia minuta. A my już mamy drugą elytrę, tak zapewne. Widzowie, lecimy tutaj szybko. Pyk. Pyk.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I pyk. I elytra. Dziękuję bardzo. Nie biorę, biorę żelazko, biorę emeraldy. Odkładam śmieci. I mamy, widzę, drugą elytrę, to jeszcze nie jest koniec, bo obok tego jest zaraz jeszcze kolejna forteca. Zobaczcie. A teraz pytanie, czy tutaj będzie jeszcze ten statek jeszcze. Jak łatwo, widzowie, w ogóle to się znajduje. No to chyba, ale nie ma statku niestety. No widzę, tutaj nie ma statku, ale nic nie szkodzi. <laughs> Bo to byłoby zbyt piękne, jak tutaj byłby statek, widzowie. Dobra, mam tutaj jakieś, okej, mamy. Dobra, lecimy z tym dalej, szybko, pyk. Dobra, widzowie, 10. minuta i mamy kolejną statek, czyli kolejną elytrę. I to bardzo dobrze, dobrze, to jest bardzo dobrze. I fajnie, bo te farmy jeszcze te shulkery i to jest ta kolejna piłdora. Dobra, i nie będę chyba brać na tych potek. Nie, widzę, nie będę tutaj brać tych potek, bo to jest chyba bez sensu trochę. Dobra. Gdzie są moje strzały? Wywaliłem strzały. Dobra, elytra. Nic ciekawego. Nic ciekawego, dobra, widzę, wylecimy dalej z tym. Dobra, widzę, dopiero wystartowałem to i już jest kolejny. Co jest? Co nie byłem? Co jest? Dwa statki, widzowie. Ja to chyba ale byłem. Ja tu nie byłem. Co jest? Dobra, widzę, mamy. Wypijemy sobie szybko potkę. Szybko rozwalamy, bierzemy elytrę. Patrzymy, nic, nic, nic. Nic, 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 nic. Żelazo sobie przygarniemy, widzowie. Tutaj mamy już 5 elytr w 5 minut chyba. Co jest, widzowie? Pobijemy jakiś rekord chyba. Co? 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 Jest, widzowie. Co jest, widzowie, normalnie? Nie spodziewałem się tego. Naprawdę, widzowie. Mówię tak, tak. W ogóle to jest głowa smoka. To jest normalnie na każdej?
No widzę, tutaj już byłem. Czy je jakoś ominąłem? Nie wiem, co tu się za bardzo dzieje. No lecimy tam, bo ja też nie wiem, czy jakoś ominąłem, czy co. Mamy już tyle elytr. Co my nie potrzebujemy teraz? Powywalajmy to, to, weźmiemy sobie jedną potkę. Tu wywalamy to, to niepotrzebne. Nie no, widzowie, naprawdę nie wiem teraz, czy ja tutaj byłem, czy nie. No sprawdźmy to szybko. Jak nie, to robimy tutaj szybki tutaj cięcie i da się. Nie, to byłem chyba. Nie, tu nie byłem. Ja tu nie byłem. Już to jest fajne, widzę bardzo. Dobra, widzę, kolejna elytra jest już w zasięgu ręki mojej. Co jest? Ale się tepnął w ogóle. O, i takie skrzynki to ja lubię, widzowie. I pyk, kolejna elytra. I teraz bierzemy kolejną główkę smoka. Nie zebrałem głowy jednej. Nie widzę, bo tam, pamiętacie, ona spadła mi tam w przepaść. Nie. Nie. Pyk. Czy ją zebrałem? Nie zebrałem jej. Może widzę niebezpieczne tutaj. Dobra, widzę, że chyba jak tylko robić, widzowie, że nie mogę po prostu ja się kopać tego. Dobra, widzowie, mamy to kolejna elytra. Dobrze, dobrze. Może 20 minuta. Jak on fajnie, fajnie wygląda. Cześć, siema, siema, cześć. I kolejna elytra. O, diaksy przyjmę. Tutaj złotko sobie to jakieś przyjmę i zaraz się widzimy znowu. Dobra, widzowie, minęło dokładnie już pół godziny, widzowie, nie wiem, czy to widzicie, ale minęło właśnie dokładnie połowa czasu. Ja zaraz pokażę, co to. Ja mam tylko dwie elytry, ale to jest, tutaj ma jedną tutaj taką szulkę, skrzynkę, to mamy tyle już elytr, widzowie. Tyle i też mamy jeszcze mamy dwa kilofy z fortunką 3, widzowie. Dwa kilofy, widzowie, to ja już nie przerywam wam. I widzimy się już, jak będzie już chyba koniec czasu, albo już prawie koniec czasu. Dobra, widzowie, minęło równe 44 minuty, bo już więcej elytrów nie umiemy znaleźć, widzowie, też fajerwerki, które mi się skończyły, więc my się już zaraz widzimy już na naszym świecie. No, normalnie. Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku zdobyliśmy tak w endzie 45 diamentów, prawie dwa staki złota, dwa i trochę żelazo z takim, trzy główki Ender Dragonów, fajne buty z Depth Striderem i Unbreaking 3, dwa kilofy z fortunką 3, siodło, I tyle, widzowie, elytr, widzowie. Tyle, w ogóle 45 minut zrobiliśmy tyle elytr. Dobra, widzowie. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ja was zapraszam do reszty odcinków. Na razie, pa, pa. Cześć.